Q A D działa wśród pięciu tysięcy klientów na całym świecie. To są duże międzynarodowe korporacje, które są liderami swoich dziedzin i swoich gospodarek, swoich branż.
The advantage of Q A D Systems over other E R P providers is that we focus completely on manufacturing companies. So that means we build the software that manufacturing companies need, but we also provide the expertise they need to get implemented quickly.
Q A D Enterprise Applications two thousand ten is the latest release of Q A D Enterprise Applications, and we have a strong focus on continuous evolution of our product in many areas.
We wdrożeniach, w projektach wdrożeniowych firmy Q A D stosujemy metodologię Q Advantage.
I zaczęliśmy się zastanawiać, jak sprawić, żeby projekty informatyczne wdrażania systemu E R P, a w szczególności Q A D, były zadowalające dla dwóch stron. I postanowiliśmy popracować nad metodyką wdrażania systemu Q A D.
Bazą tej metodologii, y, są przygotowane do, dla klientów, nawet dla poszczególnych wertykali, mapy procesów.
I bazując na tych mapach procesów, które są w tym systemie, budujemy strategię konkretnego projektu.
Co więcej, te mapy procesów też od razu klient może, e, spotkać, zobaczyć, e, wchodząc do systemu. Te mapy są przygotowane wraz z instalacją systemu, są od razu widziane przez klienta.
Tam już jest zgromadzona pewna wiedza, pewien know-how, który wynika z naszych doświadczeń z wieloma klientami dużymi, międzynarodowymi, ale i tymi lokalnymi.
Nasza metodologia, metodologia Q Advantage, jest oparta na tysiącach wdrożeń, implementacji, nie tylko tych zrobionych, przeprowadzonych w Polsce, ale również tych projektów zrealizowanych za granicą, w Stanach, w Azji, na całym świecie.
One są zgodnie z strategią Q A D branżowo przygotowane, tak? Czyli my stwierdziliśmy, że w naszych branżach, w których Q A D działa, w których czuje się ekspertem, przygotowaliśmy takie mapy procesów, które zawierają właściwie kompleksowe procesy z systemu informatycznego dla firmy produkcyjnej w danej branży. Dzięki temu, że, o, że tam w tym systemie ten szkic te, te, tego trzon tych procesów, które właściwie w każdym przedsiębiorstwie w danej branży są bardzo podobne, on jest już gotowy, to, to, to trochę prowadzi użytkownika, trochę podpowiada klientowi, jak należy do tego podejść, oczywiście uwzględniając jego specyfikę, i dzięki temu o wiele szybciej projekt jest realizowany. Rozwijamy nasz system w trzech kierunkach. Pierwszy kierunek to jest rozwój w obszarze interfejsu użytkownika. To, żeby użytkownik z systemem pracował przyjemnie, ergonomicznie i efektywnie. Drugi obszar to jest, to są zmiany funkcjonalne, to żeby system posiadał i wspierał procesy, które dzisiaj w firmach naszych klientów są bardzo ważne. No i trzeci obszar główny rozwoju naszego systemu to jest obszar technologii. I tutaj pojawia się takie pojęcie otwartej architektury systemu, czyli to, żeby system uniwersalnym językiem mógł się komunikować z otoczeniem, żeby właściwie każdy mógł do systemu bądź z systemu wprowadzić dane.
We've made significant enhancements to the usability of our product to make it even easier for end users to use the functionality, to access data, uh, to perform their tasks. Um, and we've added significant enhancements to the manufacturing suite to give better uh, business process support to our manufacturing customers.
W dzisiejszych czasach to jest zupełnie niemożliwe, żeby taka firma jak nasza funkcjonowała bez systemu informatycznego.
System informatyczny wspiera naszą działalność produkcyjną właściwie w stu procentach. Począwszy od forecastów produkcyjnych, które otrzymujemy tą drogą, czyli drogą elektroniczną do systemu informatycznego, poprzez system wysyłek i poprzez samą produkcję.
Tu nikt sobie nie wyobraża funkcjonowania firmy bez działu informatyki, aczkolwiek ja zawsze powtarzam, że ideałem istnienia naszego działu to jest tak, jak nikt nie pamięta, że jest dział informatyki, czyli wszystkie systemy tak działają, że użytkownik nie musi się zastanawiać, że on używa jakiegoś systemu informatycznego. On po prostu jest i działa.